Jak wytresować smoka to moja ulubiona seria filmów. Teraz dostaliśmy wersję aktorską, ale jednak pozostanę przy animacjach. A dzisiaj mam dla was topkę 10 postaci z serii Jak wytresować smoka. Na początek bonusowe wyróżnienia. Na pewno do bonusowych wyróżnień można zaliczyć chociażby 4 osoby będące jeźdźcami, które nie zmieściły się w naszej topce, czyli Śledzik Ingerman, Sączysmark Jorgenson oraz Mieczyk i Szpadka Torstonowie. Bo choć nie należeli oni do potężnych postaci, to jednak zawsze chętnie uczestniczyli we wszystkich misjach, nawet w tych najbardziej niebezpiecznych. Jeśli jednak miałbym wybrać, to wydaje mi się, że Śledzik najbardziej nadaje się do tej listy, gdyż posiada on ogromną wiedzę, która jest niezwykle użyteczna, przez to jest drugą, zaraz po Astrid, najbardziej szanowaną osobą przez Czkawkę. W bonusowych wyróżnieniach znalazł się również Eret, syn Ereta, który pracował dla Drago Krwawdonia w dostawie smoków. Jednak w którymś momencie stłukł strażników, uwolnił jeźdźców wraz z ich smokami, a także zrobił to w taki sposób, że Drago nie zauważył tego. Trzecim bonusowym wyróżnieniem jest Krogan, który choć dał radę przeciągnąć chociażby paszczogony, a nawet zżyć się z jednym z nich, to jednak warto wiedzieć, że on pracował dla Drago, który po nieudanym zadaniu polegającym na znalezieniu jaja króla smoków kazał go ściąć. A teraz przechodzimy do naszej topki. Miejsce 10. Stoik Ważki. Stoik to przywódca wandali, który jest niezwykle silny, wytrzymały i naprawdę wie, jak dowodzić. Aczkolwiek bardzo długo nie przekonywał się do więzi ze smokami. Zresztą od czasu pokoju ze smokami niewiele się zmienił. Cały czas chciał, aby jego syn był taki jak on, czyli bardzo silny, oraz uważał, że każdy problem można rozwiązać walką na śmierć i życie. Stoik oczywiście umarł. Poświęcił się, aby ratować syna, przyjmując pocisk Szczerbatka, który był pod wpływem hipnozy od smoka Alfy kontrolowanego przez Drago. Miejsce 9. Królowa Mala. Mala to przywódczyni obrońców skrzydeł. Potrafi świetnie dowodzić, porozumieć się ze smokami, ma niesamowitą wiedzę oraz jest szybka i potrafi walczyć. Jednak jej miłość do smoków sprawiła, że była w stanie poświęcić kogoś tylko dlatego, aby chronić smoki. Miejsce 8. Dagur Szalony.
Dagur to przywódca berserkerów, który został nim w momencie, kiedy jego ojciec, Oswald, opuścił wyspę. Był on totalnym psychopatą, który z premedytacją zabiłby niejedną osobę, jednak mimo wszystko był w stanie się zmienić, przez co poznał nowe techniki radzenia sobie ze smokami. Miejsce siódme. Hetera. Hetera to świetna wojowniczka, która jest szybka i zwinna. Do tego była w stanie znaleźć i oswoić sobie smoka, a ponadto była świetną aktorką. Potrafiła grać totalnie przerażoną osobę oraz potajemnie pracować dla łupieżców, co długo nie zostało zauważone. Jest ona potężną postacią i nawet jest w stanie dorównać następnej osobie. Miejsce szóste. Astrid Hofferson. Wielka wojowniczka, która interesowała się walką od najmłodszych lat. Mimo traumy, jaką przeżyła w dzieciństwie, była w stanie przekonać się do więzi ze smokami. Po pokonaniu wielkiego smoka nadal pozostawała szybka i zwinna, jednak poza walką świetnie radziła sobie z wychowywaniem smoka. Podobnie jak Hetera, potrafiła być świetną aktorką i wejść na wyspę łupieżców jako incognito. To, co jednak wynosi ją przed Heterą, to to, że pomimo utraty wzroku była w stanie nadal dobrze funkcjonować, opierając się jedynie na swoim słuchu, a nawet odkryć oswojenie potrójnego ciosa. Miejsce piąte. Vigo Czarciousty. Vigo to przywódca łowców smoków, który nie działa za pomocą siły, tylko za pomocą inteligencji. Nawet jeśli prosi o pomoc albo zaproponuje rozejm, to robi to tylko dla własnych korzyści. Nigdy nie da się przewidzieć, jaki jest jego następny ruch. Nie zważa on również na straty i jest w stanie dokonać jakiegoś zabójstwa, nawet jeśli wiązałoby się to z dużą stratą. Vigo ostatecznie umarł. Co prawda przeszedł na stronę czkawki, ale to był dość późny ruch. Miejsce czwarte. Kupiec Johann. Z jednej strony kupiec, który się wszystkiego boi, z drugiej strony łowca smoków, który na drodze do potęgi nie cofnie się przed niczym. Potrafił niesamowicie działać pod przykrywką oraz był podwójnym agentem. Pozbawił życia dużą ilość osób, przez co mógł non-stop opowiadać swoje historie, wiedząc doskonale o tym, że nikt nie chce ich słuchać, co było dla niego sytuacją korzystną.
Miejsce trzecie. Walka Hadok. Wielka władczyni smoków, która 20 lat żyła ze smokami. Przez ten czas nie tylko wychowywała się ze smokami, ale również się o nie troszczyła. Przez to posiada ogromną wiedzę o smokach, która przekracza nawet samego Czkawkę, bo każdy smok ma jakieś ukryte cechy. A do tego potrafiła niesamowicie walczyć. Miejsce drugie. Drago Krwawdoń. Jeden z największych władców smoków, a także największy koszmar Stoika Ważkiego. Jego największą bronią jest władza nad smokiem Alfą, a kto ma władzę nad Alfą, włada nad każdym smokiem. Inną jego bronią jest krzyk, którym wydaje polecenia innym smokom, a przede wszystkim Alfie. Przez swoją władzę nad smokiem Alfą byłby w stanie opanować cały świat. Gdyby nie... Miejsce pierwsze. Czkawka Hadok trzeci. Czkawka na początku był słaby, jednak już w wieku 15 lat dał radę oswoić smoka z gatunku Nocna Furia oraz zrobić dla niego fragment ogona. Dał radę również ukryć przed wszystkimi swoje czyny oraz wykorzystywał to, czego się nauczył podczas smoczych treningów. Był też wikingiem, który był w stanie pokonać Czerwoną Śmierć, choć nie wyszedł z tej walki bez szwanku. Stracił nogę, którą Pyskacz dał radę dla niego zrobić, wykorzystując jego mechaniczne skrzydło. Po walce z Czerwoną Śmiercią otworzył w wiosce Smoczą Akademię i tam uczył innych wikingów. Uczył ich początkowo oswajania smoka, następnie latania, a potem wydawania odgłosów, które pozwalały na wydawanie poleceń smokom na odległość. Kilka razy nawet pokazał, że nie odczuwa strachu i jest w stanie oddać życie w celu ratowania wioski, a nawet smoków. Był też niesamowitym konstruktorem, zrobił kapsułę do nurkowania, która pozwalała zejść głęboko pod wodę oraz kombinezon, dzięki któremu mógł szybować. Tym, co jednak sprawia, że znalazł się na tym miejscu, jest jego ostateczna walka z Drago, w której dał radę, mówiąc bardzo łagodnie, przeciągnąć Szczerbatka na swoją stronę, mimo faktu, że był on pod wpływem hipnozy. Nawet sam Drago był zdziwiony, że udało mu się to zrobić. Okej, tak wygląda moja poprawiona lista postaci z Jak wytresować smoka. Poprzedni materiał nie został usunięty, tylko umieszczony na YouTube jako niepubliczny. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o tej topce, no i trzymajcie się!